Wiecie, co to jest? To jestem ja i nasza skrzynka od gazu. Także już na wstępie wiecie, jakie ogrzewanie zastosujemy, a teraz chodźmy do środka, powiemy Wam troszeczkę więcej. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o tym, jakie ogrzewanie zastosowaliśmy, jakie źródło ciepła zastosowaliśmy. Ja wiem, że powiedziałem przed chwilą, że mamy iść do środka, natomiast chciałem Wam też pokazać, w którym miejscu mamy właśnie przyłącze gazowe. Będzie się ono znajdowało dokładnie tutaj, na naszej ścianie tak naprawdę takiej gospodarczej, technicznej, po naszej części technicznej gospodarczej, jak to wcześniej już Wam mówiłem, bo tutaj będzie bardzo wiele takich elementów, właśnie jakaś pompa do wody i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj będziemy mieli jeszcze ładną skrzyneczkę, jakoś tam sobie to obudujemy, nie będzie problemu. A teraz zapraszam już Was do kotłowni, gdzie co nieco się zmieniło. Od razu na początku Wam powiem, że kompletnie nie przeszkadza nam to, że ta rura od gazu będzie widoczna i że tam będzie ta skrzynka, bo tak jak mówię, to jest część gospodarcza. Tak samo jak nie przeszkadza nam to, że właśnie cały przyłącz gazowy idzie nam tutaj po garażu. Tutaj też będzie odpowiednia zabudowa, korytko i tak dalej. No niestety innego rozwiązania względem tych wszystkich warunków, które trzeba było spełnić i które też narzuciła gazownia, projektant i tak dalej, nie mogliśmy pozmieniać, więc też w taki sposób jest to rozwiązane. No i właśnie przechodzimy, słuchajcie, do naszej kotłowni i tutaj też, tak jak mogliście zaobserwować, robiliśmy, gdzie robiłem płytki, gładź i tak dalej. Mamy tą rurę od gazu, która też odpowiednio będzie zabudowana i tak naprawdę nie będzie widoczna. Ale za mną, jak możecie zauważyć, coś się już troszeczkę dzieje, coś się pozmieniało, dlatego mamy piec gazowy i zasobnik. I pozwólcie, że o tym porozmawiamy sobie w innym materiale. W sensie, jak już będzie kotłownia, będzie jakieś podsumowanie kosztów i tak dalej, to po prostu opowiem Wam, <clears throat> jaki mamy piec, jaki mamy zasobnik, ile to wszystko kosztowało i dlaczego tak. A w dzisiejszym materiale, słuchajcie, porozmawiamy sobie po prostu o tym, jakie źródło ciepła wybrać, a może inaczej, jakie źródło ciepła my wybraliśmy i dlaczego. Mieliśmy tak naprawdę bardzo wiele, a w zasadzie wszystkie możliwości, jeżeli chodzi o źródła ciepła, więc mogliśmy zastosować tak naprawdę wszystko. Czyli mogliśmy mieć jakiś piec na ekogroszek, na pelet, mogliśmy mieć pompę ciepła, mogliśmy mieć gaz, mogliśmy mieć jakąś butlę zewnętrzną, mogliśmy sobie też zrobić jakiś kominek z płaszczem i tak dalej. Natomiast zdecydowaliśmy się na gaz z tego względu, że był podłączenie, w sensie wszystkie media były w drodze, więc uznaliśmy, że właśnie takie rozwiązanie zastosujemy. No i mamy piec jednofunkcyjny z zasobnikiem. I teraz tak, ja już gdzieś tam kiedyś mówiłem, że nie chcieliśmy w nowym budownictwie, w nowym domu zastosować żadnego pieca właśnie na ekogroszek, na pelet, z tego względu, że chcieliśmy mieć Źródło ciepła, urządzenie, które jest bezobsługowe, czyli gdzie nie trzeba nic dorzucać, zamawiać, wnosić, dosypywać, czyścić i tak dalej. Ja wiem, że część osób, znaczy mamy zwolenników takiego rozwiązania, innego, trzeciego, czwartego, piątego, ale po prostu przedstawiamy Wam swoje zdanie. Dlatego, tak jak mówiłem, bezobsługowość to była tak naprawdę główny taki punkt, dla którego nie chcieliśmy właśnie zastosować takiego, a nie innego pieca. I teraz tak, żeby nie było. Oprócz tego, że mamy gaz, troszeczkę pomyśleliśmy do przodu i zastosowaliśmy sobie, znaczy przygotowaliśmy sobie tak jakby wszystko do tego, aby w przyszłości, w razie czego móc podłączyć pompę ciepła. Bo tak naprawdę gdzieś tam zastanawialiśmy się tak nad bezobsługowym gazem i bezobsługową pompą ciepła. Tak naprawdę na budowie rozchodzi się o pieniądze. Zawsze. Uważam, że zarówno jedno źródło ciepła, czyli gaz, jak i pompa ciepła jest fajnym rozwiązaniem, bo jest rozwiązaniem bezobsługowym, ale oczywiście te dwa rozwiązania są droższe niż na przykład tam zakup pieca na pelet i ekogroszek. Potem samo korzystanie, że tak powiem, no to piszecie i z tego co czytam w internecie, że korzystanie właśnie z peletu, z ekogroszku jest bardzo tanie. Natomiast tak jak mówiłem wcześniej, tutaj nie jest to bezobsługowe, dlatego się na to nie zdecydowaliśmy i już tutaj zamykamy po prostu ten temat. Mamy teraz gaz i pompę ciepła. No i tutaj zdecydowaliśmy się właśnie na gaz ze względów kasy. W sensie, wiecie, no jeżeli mamy pompę ciepła, no to niestety trochę tej kasy trzeba na początku wydać, żeby potem na przykład bezkosztowo korzystać z ogrzewania naszego domu, bo uważam, że montowanie pompy ciepła bez paneli, no troszeczkę tak jakby dla mnie przynajmniej mija się z celem. Wtedy ten koszt jest no, tak jakby korzystania większy. Dlatego nie zdecydowaliśmy się na pompę ciepła, bo najzwyczajniej w świecie nie było nas na to stać. Nie chcieliśmy wydawać takiej dużej kwoty na pompę i na panele, no bo jest to, jak sami dobrze wiecie, kilkadziesiąt tysięcy złotych. No i teraz wracając do gazu. Tutaj ta inwestycja na początku, początkowo jest oczywiście mniejsza, natomiast no wiadomo, później trzeba płacić za ten gaz troszeczkę więcej. Teraz mamy podwyżki i tak dalej, i tak dalej, no ale trudno. I tak uważam, że podjęliśmy dobry wybór. No i teraz tak orientacyjnie, jeżeli chodzi o początkowy koszt, jeżeli chodzi o ogrzewanie gazowe, w naszym przypadku jest to około tam 15, 16, 17 tysięcy, o tym jeszcze tam sobie porozmawiamy w innym materiale. Oczywiście, gdy mamy pompę ciepła, nie trzeba zastosować żadnego komina. W sensie jak macie gaz i gdzieś macie to ulokowane w innym miejscu, no to tego komina też nie trzeba murować. No my niestety mamy to w środku domu, więc ten komin musiał powstać. Więc no też oczywiście trzeba doliczyć ten koszt komina, koszt przyłącza i koszt samej instalacji. No więc myślę, że to, no załóżmy, że w 20 tysiącach zamykamy się, jeżeli chodzi o pełne źródło ciepła, jeżeli chodzi o gaz. Jak możecie wiedzieć, wszędzie mamy podłogówkę, nie mamy żadnych grzejników, tak jakby ktoś po prostu pytał. Także można założyć, że po prostu komplet mamy już folia, żeby się płytki nie zniszczyły. Mamy komplet po prostu za 20 około tysięcy, no też w zależności od tego, jaki piec wybierzemy, jaki jest metraż i tak dalej. No i też chciałbym zwrócić uwagę na to, że ja nie mówię, że coś jest złe, coś jest dobre, coś jest lepsze. To już każdy podejmuje decyzję sam i tak jak było w przypadku z rekuperacją, opowiadałem Wam o swoim zdaniu, tak i teraz tutaj też opowiadam Wam o swoim zdaniu, więc jeżeli ktoś chce zamontować sobie pompę ciepła, to przecież niech sobie tą pompę ciepła montuje. Jeżeli ktoś chce zamontować piec na ekogroszek, to niech sobie montuje piec na ekogroszek, a ktoś inny jeszcze może na przykład tylko gaz z butli mieć. No i też spoko, ważne po prostu, żeby było w domu ciepło. Czyli jeśli chodzi o gaz, to tak naprawdę mamy dwa punkty. Początkowy koszt inwestycji jest o wiele mniejszy, no i praktyczność w sensie, jeżeli chodzi o te koszty użytkowania. Jak widzicie, znajdujemy się w naszej kotłowni, ona ma około tam 5-6 metrów kwadratowych i tak naprawdę tak będzie wyglądała w przyszłości cała instalacja. Tutaj jeszcze będzie pompa cyrkulacji, jakiś tam neutralizator i tak dalej, i tak dalej. No ale tyle miejsca zajmuje. Myślę, że piec jakiś tam na ekogroszek pelet zajmowałby pewnie troszeczkę więcej miejsca, no natomiast pompa byłaby jakąś tam skrzynką i tak by to wyglądało, ale myślę, że <clears throat> w przypadku naszego pomieszczenia gospodarczego jest to dobre rozwiązanie, nie zajmuje jakoś tam bardzo dużo miejsca, jest przestrzeń, jeszcze bardzo dużo się tutaj zmieści, jakaś pralka, suszarka, zlew brudny i tak dalej. Wiem też, że bardzo ważnym elementem jest ten koszt użytkowania, czyli comiesięczne opłaty. Użytkownicy gdzieś tam paliw stałych będą zadowoleni, no bo te tak jakby roczne koszty będą o wiele niższe. Użytkownicy pompy ciepła jeszcze z panelami to już w ogóle będą zachwyceni, bo tak naprawdę będą ogrzewać dom za darmo, no a gdzieś tam ten gaz, wydaje mi się, znajduje się po środku i tak jakby nie mamy możliwości zmniejszenia tych rachunków, no bo ten prąd z paneli nigdzie tam nie napływa, to jest, znaczy w sensie gaz z żadnych paneli nie napływa, tak? Więc za to trzeba będzie płacić. Podwyżki pewnie są nieuniknione. No i teraz, tak jak wspominałem wcześniej, no mamy wszystko przygotowane pod pompę ciepła. Jeżeli zdarzyłoby się tak, nie wiem, tam za 5, 10, 20 lat, że po prostu gaz będzie tak bardzo nieopłacalny, No to po prostu zdecydujemy się na to, aby wymienić po prostu ten gaz, ogrzewanie gazowe na pompę ciepła. No i też na taką ewentualność jesteśmy przygotowani. Oczywiście wtedy no to będzie ta wartość inwestycji będzie przeskalowana, tak, no bo wydaliśmy gdzieś tam na piec gazowy, na przyłącze, no piec, no to tam wiadomo za x lat trzeba będzie i też i tak gdzieś tam wymienić. No natomiast wydaliśmy gdzieś tam na przyłącze gazowe, na komin i tak dalej. No ale oczywiście bierzemy to na klatę. A jeśli chodzi jeszcze o rachunki, nie chcę tutaj spekulować, więc nie będę mówił Wam, ile kosztuje na ekogroszek, w sensie ogrzewanie takiego domu, ile na gaz, ile na pompę, no tam na pompę z panelami to pewnie zero. Są kanały, które pokazują, Dzidek na przykład pokazuje, ile tam u niego bez fotowoltaiki i pompa ciepła zżerała prądu. Majstry mają ekogroszek, pelet, no w każdym razie oni też tam podają koszty, jak to u nich wygląda. Dlatego my też mamy gaz i też Wam pokażemy, jak już uruchomimy to. Wiadomo, że ten pierwszy rok nie będzie jakoś tam miarodajny, no bo to wszystko stało, to wszystko trzeba ogrzać i tak dalej, i tak dalej. Więc na pewno przez ten pierwszy rok, może i dłużej, będziemy o wiele więcej płacić. Natomiast myślę, że za ogrzewanie i to podgrzanie wody, no nie wiem, jak to tam wyjdzie, z 2, 2,5 tysiąca za taki 150-metrowy dom. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wszystkie koszty też gdzieś tam po pierwszym roku, czy jakoś tak po pierwszym sezonie Wam przedstawimy. Także ja nie uważam, żeby ogrzewanie gazowe było jakoś, nie wiem, bardzo niebezpieczne, czy też przestarzałe. Po prostu kolejne albo jedno z wielu źródeł ciepła, które możemy zastosować i z racji tego, tak jak mówiłem, że wszystko było w drodze, to też takie ogrzewanie zastosowaliśmy, nie ponosząc też jakoś ogromnych kosztów początkowych, a mając też najzwyczajniej w świecie bezobsługowe ogrzewanie. No i też mogę Wam, możemy przejść w sumie dalej, możemy przejść dalej, czy nie musimy. Mogę Wam powiedzieć też, o, posłanie Pixela. Jeżeli chodzi o to całe sterowanie, to też pewnie znajdzie się w innym materiale, bo słuchajcie, czekaliśmy długo na hydraulika, trzeba to niestety powiedzieć, no już coraz cieplej będzie, za chwilę to będzie podłączone, będziemy wygrzewać podłogę, pojawi się też materiał z kosztów podłogówki i tak dalej, ze sterowania. Już teraz mogę Wam powiedzieć, że my zastosowaliśmy sterowanie, po prostu w każdym pomieszczeniu będzie termostat, będziemy mogli sobie sterować tym ogrzewaniem, no ale to po prostu na inny materiał. No i tak jak widzicie, jest już wszystko na miejscu, teraz czeka na podłączenie. Myślę, że jak to oglądacie, to już pewnie jest podłoga wygrzewana, nie?
Może tak.
Może tak, także będzie już cieplutko, będzie można już sobie, słuchajcie, działać w środku.
Oby.
Jeśli macie jakieś pytania odnośnie samego ogrzewania gazowego, przyłącze gazowe u nas kosztowało 5000 razem. Tak to wygląda. W sensie przyłącze, żeby tam od operatora i przyłącze od firmy, która wykonywała, więc tyle to kosztowało, czyli mamy 5000, no tam za komin zapłaciliśmy maksymalnie 2000, to już mamy 7. No i teraz koszt montażu, koszt pieca, koszt zasobnika. Można oczywiście też piec dwufunkcyjny zastosować, natomiast my jednak wybraliśmy piec jednofunkcyjny, no ale tak jak mówię, to też jest na inny materiał. Także co, możecie podzielić się swoją opinią w komentarzach, jak zwykle. Proszę o kulturę, żeby zaraz nie było znowu, że tylko pompa ciepła albo tylko piec. To nie o to chodzi, żeby się tutaj w komentarzach kłócić, bo każdy zastosuje po prostu to, co będzie uważał dla siebie za najlepsze rozwiązanie. Dlatego dzisiaj ja już wyczerpałem temat. Mam nadzieję, że przekazałem Wam dość ważną informację, w sensie ci, którzy nas śledzą cały czas i też czekali pewnie na taki materiał. Dlatego widzimy się w kolejnym materiale. Do usłyszenia.